Ale właśnie ten czwarty cesarz Akihito abdykuje trzydziestego kwietnia tego roku i jego syn Naruhito będzie następnym cesarzem. W związku z czym musimy nazwać nową erę, która ma być od pierwszego maja. Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Teraz nagrywam filmik, bo dzisiaj, właśnie dzisiaj, przed południem japoński rząd ujawnił nazwę nowej ery. Myślę, że najpierw trzeba wyjaśnić, o co chodzi z tą erą. Teraz jest dwa tysiące dziewiętnasty rok. Oczywiście Japonia też stosuje ten kalendarz, ale Japonia ma jeszcze inny system. Czyli dla Japończyków to jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale też trzydziesty pierwszy rok Heisei. Heisei to jest nazwa ery aktualnej. Od sześćset czterdziestego piątego roku Japonia nazywa swoje ery. Japońskie ery są ściśle związane z cesarzami, bo to oni praktycznie de- decydują. Na przykład w dawnych czasach cesarze wykorzystywali ery w celu politycznym. Czyli zmieniali ery na przykład po nieszczęściu albo może po szczęściu, żeby mieć spokój w kraju. Więc dawno, dawno temu każda era trwała na przykład trzy, cztery albo pięć lat. Więc przez tysiąc czterysta lat tak robimy, a już mamy ponad dwieście er w historii. W historii Japonii cesarzy było mniej więcej stu dwudziestu, a nie od początku mamy ery, więc przeciętnie każdy cesarz mógł mieć na przykład dwie, trzy ery. Po reformacji Meiji w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku stosujemy zasadę, że jeden cesarz może mieć tylko jedną erę. I od reformacji mamy czterech cesarzy i cztery ery. Ale właśnie ten czwarty cesarz Akihito abdykuje trzydziestego kwietnia tego roku i jego syn Naruhito będzie następnym cesarzem. W związku z czym musimy nazwać nową erę, która ma być od pierwszego maja. Teraz mamy trzydziesty pierwszy rok Heisei, bo Heisei to jest nazwa ery aktualnego cesarza, a ten cesarz jest od trzydziestu jednego lat. I teraz przechodzimy do nowej ery od pierwszego maja i oczywiście nie wiemy, jak długo będzie trwała ta nowa era. I dzisiaj przed dwunastą przedstawiono nazwę nowej ery Reiwa. Reiwa. Nazwa Reiwa wywodzi się z zbioru poezji, który nazywa się Manyoshu z siódmego i ósmego wieku. Podobno to jest pierwsza nazwa ery w historii, która jest czysto japońska, bo wcześniej czerpali pomysły z chińskich tekstów.
Pierwszy znak Rei pochodzi od słowa reigetsu, które oznacza miesiąc, w którym wszystko się udaje. I drugi znak Wa pochodzi od fragmentu Kaze Yawaragi, czyli jest łagodny wiatr. Jeśli patrzymy tylko na znaczenia tych dwóch znaków, to będzie szczęśliwy albo dobry i łagodny. Według obecnej konstytucji Japonii cesarz jest tylko symbolem państwa, a nie posiada żadnej władzy. Ale oczywiście cesarz jest dla nas bardzo ważny. Myślę, że w Polsce najbardziej znany japoński cesarz to jest Hirohito, który był cesarzem podczas drugiej wojny światowej. Hirohito był cesarzem przez sześćdziesiąt trzy lata i właśnie jego syn jest obecnym cesarzem, który teraz abdykuje. Na początku filmiku wspomniałem, że Japonia stosuje dwa systemy, czyli na przykład dwa tysiące dziewiętnasty rok i trzydziesty pierwszy rok Heisei. Oczywiście wszyscy Japończycy rozumiemy oba, ale wydaje mi się, że w dokumentach, na przykład oficjalnych, urzędowych i tak dalej, panuje no, e, era japońska. I z tego powodu przejście do nowej ery dużo kosztuje. W Japonii często określamy pokolenia według nazwy ery, na przykład pokolenie Showa albo pokolenie Heisei. A zapomniałem powiedzieć, ale Showa to jest nazwa ery Hirohito, która trwała sześćdziesiąt trzy lata. I pewnie następnie będzie pokolenie Reiwa i jestem ciekawy, jakie będzie pokolenie Reiwa. Tak, ja urodziłem się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli w ósmym roku Heisei. Ja jestem w pokoleniu Heisei, bo urodziłem się podczas ery Heisei. I oczywiście moi rodzice to pokolenie Showa. Nie wiem jeszcze, czy podoba mi się nazwa Reiwa, czy nie, bo jeszcze muszę sprawdzić znaczenie jeszcze głębiej. Ale myślę, że jest ok. Niektórzy już narzekają, że pierwszy znak Rei źle się kojarzy, bo jest zawarty w słowie rozkaz. Ale to nie jest jedyne znaczenie tego znaku, więc okej. Ja zawsze mam kłopot z tym japońskim systemem, bo zawsze wiem, który jest rok według kalendarza zachodniego, czyli teraz jest dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale nigdy nie wiem, który jest rok według japońskiego systemu. I myślę, że obcokrajowcom też sprawia to problem. Ale nawet podoba mi się to, że my nazywamy lata po swojemu. Bo to jest po prostu fajne. <laughs> Pewnie trochę potrwa, zanim przyzwyczaję się do nazwy nowej ery, ale dam radę. Dzisiaj jest pierwszego kwietnia i erze Heisei został tylko miesiąc. Ale mam nadzieję, że Reiwa będzie szczęśliwą erą. Cześć!